Oprócz używania flexboxa do umieszczania elementów na stronie internetowej, dobry frontend developer korzysta również bardzo często z grida, czyli z siatki. Grid umożliwia nam tworzenie takich właśnie siatek o dowolnych rozmiarach, dowolnym kształcie, dzięki czemu w łatwy sposób możemy stworzyć szkielet naszej strony internetowej, który dodatkowo będzie responsywny. W dzisiejszym odcinku zagramy w grę o nazwie Grid Garden, która pomoże Ci opanować umieszczanie elementów na stronie internetowej przy użyciu grida. Rozwiążemy aż dwadzieścia osiem praktycznych zadań.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Także najpierw będziemy sobie czytać instrukcję i następnie tutaj będziemy wpisywać kod, dzięki któremu osiągniemy cel wypisany tutaj w tym zadaniu. Witaj w grze Grid Garden, w której pisząc kod C S S rozwijasz swój ogród z marchewkami. Podlewaj tylko pola z marchewkami, używając właściwości grid column start. Na przykład grid column start trzy nawodni obszar zaczynający się od trzeciej pionowej linii, co jest innym sposobem na powiedzenie trzecia od lewej pionowa granica. Także aby ta woda znalazła się w tym miejscu, używamy tutaj grid column start i liczymy po kolei krawędzie. Tutaj jest pierwsza krawędź, tu jest druga krawędź i tu jest trzecia krawędź. Także jeżeli tutaj wpiszemy trójkę, to ta woda zostanie umieszczona tutaj, e, w polu, gdzie są już marchewki. Ok, przechodzimy dalej. Wygląda na to, że chwasty urosły w rogu Twojego ogrodu. Użyj grid column start, by je otruć. Zauważ, że chwasty zaczynają się od piątej pionowej linii. Także chcemy znowu to przenieść w to miejsce. Czyli używamy grid column start, dwukropek i liczymy sobie krawędzie. Pierwsza krawędź, druga, trzecia, czwarta i piąta krawędź. Ok, super. Przechodzimy dalej. Kiedy właściwość grid column start jest użyta pojedynczo, element domyślnie zajmuje dokładnie jedną kolumnę. Jednakże możesz rozszerzyć element na wiele kolumn, dodając właściwość grid column end. Używając grid column end podlej tylko pola z marchewkami. Nie chcemy zmarnować ani kropli wody. Zauważ, że marchewki zaczynają się od pierwszej pionowej linii i kończą się na czwartej. Także mamy ustawione grid column start na jeden i teraz ustawiamy grid column end jako pierwsza krawędź, druga, trzecia, czwarta. I dzięki temu nawodniliśmy całe pole z marchewkami. Przechodzimy dalej. Kiedy używasz razem grid column start i grid column end, możesz zakładać, że końcowa wartość musi być większa od początkowej, ale okazuje się, że to nieprawda. Spróbuj ustawić grid column end na wartość mniejszą niż pięć, aby podlać swoje marchewki. Także grid column end. Chcemy e, nawodnić pole odtąd, czyli od piątej krawędzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Od piątej krawędzi do cztery, trzy, dwa. Czyli tutaj będzie dwójka. Ok, przechodzimy dalej. Jeżeli chcesz liczyć linię od prawej zamiast od lewej, możesz ustawić wartość grid column start i grid column end na negatywne. Na przykład możesz ustawić wartość na minus jeden, aby wybrać pierwszą linię od prawej. Spróbuj ustawić grid column end na negatywną wartość. Także grid column end i teraz chcemy ustawić negatywną wartość. Czyli tutaj liczymy krawędzie od prawej, tutaj mamy minus jeden, a tutaj mamy minus dwa. Także tutaj oczywiście musimy wpisać minus dwa, żeby nawodnić to pole. Przechodzimy dalej. Teraz spróbuj ustawić grid column start na negatywną wartość. Ok, czyli mamy grid column start i chcemy ustawić to pole w tym miejscu, także minus jeden, tutaj jest krawędź minus dwa i tutaj jest krawędź minus trzy. Także jeżeli ustawisz minus trzy, to wszystko będzie ok. Super, przechodzimy dalej. Zamiast definiować element na podstawie początkowej i końcowej linii, możesz go zdefiniować na podstawie pożądanej szerokości z użyciem słowa kluczowego span. Miej na uwadze, że span działa tylko z pozytywnymi wartościami. Na przykład podlej te marchewki poleceniem grid column end span dwa. Ok, czyli tutaj po prostu mamy wpisać to, co już tam zostało podane, także grid column end span dwa. Także mówimy, że chcemy, żeby to nawodnienie zaczęło się od drugiej krawędzi, czyli tu jest pierwsza, druga, i żeby zajmowało dwie komórki, czyli span dwa. Ok, przechodzimy dalej. Spróbuj użyć ponownie grid column end ze słowem span, aby podać swoje marchewki. Także grid column end span pięć i dzięki czemu ustawiamy to nawodnienie na pięć kolejnych komórek. Przechodzimy dalej. Możesz także użyć słowa kluczowego span z grid column start, aby ustawić szerokość Twojego elementu względem końcowej pozycji. Czyli mamy ustawione grid column end na sześć i teraz mamy za pomocą grid column start nawodnić to pole i możemy to zrobić poprzez span trzy, czyli wskazujemy, że chcemy mieć nawodnienie na trzech komórkach. Wpisywanie obu grid column start i grid column end za każdym razem może być męczące. Na szczęście grid column jest skróconą właściwością, która akceptuje obie wartości naraz, rozdzielone przez ukośnik. Na przykład grid column dwa przez cztery ustawi początek elementu na drugą linię pionową, a koniec na czwartą linię. Czyli tutaj ustawiamy sobie grid column i chcemy zacząć od raz, dwa, trzy, od czwartej kolumny i chcemy skończyć na kolumnie, tutaj jest czwarta, to jest piąta, na szóstej kolumnie w ten sposób. I przechodzimy dalej. Spróbuj użyć grid column, aby podać te marchewki. Słowo kluczowe span działa także ze skróconą formą tej właściwości, więc wypróbuj to. Także ustawiamy tutaj grid column. Zaczynamy od drugiej krawędzi, czyli tutaj od tej krawędzi zaczynamy i chcemy umieścić nawodnienie na trzech kolejnych komórkach, także span trzy. Jedną z rzeczy, która rozróżnia C S S Grid od Flexboxa, jest to, że możesz w łatwy sposób ustawić elementy w dwóch wymiarach, kolumnach i wierszach. Grid Row Start działa podobnie jak Grid Column Start, tylko że na właśnie osi pionowej. Użyj Grid Row Start, aby podlać marchewki. Także Grid Row Start. No i teraz liczymy od góry, czyli tutaj mamy pierwszą krawędź, drugą krawędź i trzecią krawędź. Także grid row start trzy. Teraz spróbuj użyć skróconej wersji grid row. Także grid row. Zaczynamy tutaj od raz, dwa, trzy. Od trzeciej krawędzi. No i możemy ustawić tutaj prosto span trzy, tak żeby ta woda była na trzech elementach. Użyj grid column i grid row razem, aby ustawić pozycję w dwóch wymiarach. Czyli chcemy, żeby to znalazło się tutaj w tym miejscu. Także grid column ustawiamy na dwa, czyli to jest druga krawędź, a grid row ustawiamy na pięć. Czyli tutaj mamy tak, pierwszą krawędź, drugą krawędź i licząc od góry pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tutaj jest piąta krawędź. Tutaj mamy podobnie, mamy użyć grid column i grid row. Także zacznijmy od grid column. Ustawiamy od drugiej krawędzi, czyli w tym miejscu, i chcemy zająć cztery kolejne komórki. I tak samo jeżeli chodzi o grid row. Tutaj zaczynamy od pierwszej krawędzi i chcemy zająć tych komórek pięć. Super. Przechodzimy dalej. Jeżeli pisanie obu grid column i grid row to dla Ciebie za dużo, istnieje skrócona wersja tej właściwości grid area. Akceptuje cztery wartości rozdzielone przez ukośnik, także grid row start, grid column start, grid row end oraz grid column end. Jednym z przykładów jest grid area jeden, jeden, trzy, sześć, czyli tutaj mamy grid row start, grid column start, grid row end oraz grid column end. Także Użyjemy tutaj podobnego zapisu grid area. Także zaczynamy grid row start, czyli od wierszy, czyli zostawiamy jeden. Następnie mamy grid column start i tutaj zaczynamy od drugiej krawędzi. Jeżeli chodzi o wiersze, to kończymy na czwartym, a jeżeli chodzi o kolumny, to kończymy na szóstej krawędzi w ten sposób. Super, przechodzimy dalej. A co z wieloma elementami? Możesz je nakładać bez problemu, użyj grid area, aby zdefiniować drugą powierzchnię, która pokryje niepodlane marchewki. Także znowu skorzystamy tutaj z właściwości tak samo grid area i ustawiamy, że chcemy zacząć od drugiego wiersza, od drugiej krawędzi, od trzeciej krawędzi, jeżeli chodzi o kolumny, i chcemy zakończyć na piątym wierszu i na szóstej kolumnie. Czyli zaczynamy od drugiego wiersza, tu jest pierwsza krawędź, tu jest druga, trzeciej kolumny, czyli pierwsza, druga, trzecia, czyli mamy to pole i kończymy na wierszu piątym, także jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tutaj kończymy i na kolumnie szóstej, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i dzięki czemu otrzymaliśmy taki kwadrat w tym miejscu. Przechodzimy dalej. Jeżeli elementy nie są jednoznacznie umiejscowione w grid przez grid area, grid column, grid row i tak dalej, są one automatycznie umiejscowione według kolejności, jaką znajduje się w kodzie źródłowym. Możemy to nadpisać z użyciem właściwości order, co jest jedną z zalet układu grid nad układem table. Domyślnie wszystkie elementy grid mają wartość order ustawioną na zero, ale może to zostać ustawione na dowolną liczbę dodatnią lub ujemną, podobnie do atrybutu z-index. Teraz marchewki w drugiej kolumnie są traktowane trucizną, a chwasty w ostatniej kolumnie są podlewane. Zmień wartość order trucizny, aby naprawić to jak najszybciej. Także jeżeli dla wody mamy order zero, to wystarczy, że dla trucizny ustawimy order większy niż zero i zostanie ona przesunięta na koniec grida. Teraz woda i trucizna występują na przemian, chociaż wszystkie chwasty są na początku Twojego ogrodu. Ustaw właściwość order trucizny, aby temu zaradzić. Także jeżeli woda ma ustawione order na zero, a my chcemy ustawić poison przed wodą, to musimy tutaj ustawić ujemną wartość, na przykład minus jeden. Super, przejdźmy dalej. Do tej pory Twój ogród składał się z siatki z pięcioma kolumnami, każda po dwadzieścia procent pełnej szerokości i pięciu rzędów, każdy po dwadzieścia procent pełnej wysokości. To było zrobione według zasad Grid Template Columns dwadzieścia procent, dwadzieścia procent, dwadzieścia procent, dwadzieścia procent, dwadzieścia procent i tak samo Grid Template Rows. Każda zasada ma pięć wartości, które tworzą pięć kolumn. Każda z nich tworzy dwadzieścia procent szerokości ogrodu.
Ale możesz ustawić siatkę w dowolny sposób. Ustaw nową wartość grid template columns. Aby nawodnić swoje marchewki, będziesz chciał ustawić szerokość pierwszej kolumny na pięćdziesiąt procent. Czyli ustawiamy grid template columns, gdzie pierwsza kolumna będzie miała pięćdziesiąt procent i druga kolumna również będzie miała pięćdziesiąt procent, dzięki czemu otrzymaliśmy taką siatkę, takiego grida. Ok, przechodzimy dalej. Definiowanie wielu kolumn o takiej samej szerokości może być nużące. Na szczęście istnieje funkcja repeat, która może nam w tym pomóc. Na przykład wcześniej zdefiniowaliśmy pięć kolumn o szerokości dwadzieścia procent przy pomocy zasady grid template columns i pięć razy po dwadzieścia procent. To może być uproszczone jako grid template columns, gdzie właśnie użyjemy sobie funkcji repeat. Tutaj wskazujemy, ile chcemy mieć kolumn, a tutaj rozmiar każdej z tych kolumn. Używając grid template columns z funkcją repeat, stwórz osiem kolumn, każda po dwanaście i pół procent szerokości. W ten sposób nie przesadzisz z nawodnieniem ogrodu. Czyli ustawiamy grid template columns. Użyjemy tutaj funkcji repeat, także repeat i chcemy mieć dwanaście kolumn i każda z tych kolumn ma mieć po dwanaście i pół procent szerokości. Super, możemy przejść dalej. Grid Template Columns nie tylko akceptuje wartości podane w procentach, ale i również jednostki takie jak piksele i emy. Możesz nawet mieszać różne jednostki razem. Ustaw odpowiednio wartości trzech kolumn na sto pikseli, trzy em i czterdzieści procent. Także po prostu piszemy grid template columns i tutaj rozmiar każdej kolumny, czyli najpierw mamy sto pikseli, następnie mamy trzy emy i czterdzieści procent, czyli po kolei wypisujemy, e, szerokość każdej kolumny. Dalej. Grid także wprowadza nową jednostkę, ułamek F R, czyli jest to tak zwana frakcja. Każda jednostka frakcji przyporządkowuje jedną część wolnej przestrzeni. Na przykład jeżeli dwa elementy mają wartość odpowiednio jedna frakcja i trzy frakcje, przestrzeń jest podzielona na cztery równe części. Pierwszy element zajmuje jedną czwartą, a drugi trzy czwarte pozostałej przestrzeni. Tutaj chwasty tworzą jedną szóstą twojego pierwszego wiersza, a marchewki pozostałe pięć szóstych. Stwórz dwie kolumny z tymi długościami, używając jednostek F R. No także grid template columns i chcemy mieć sześć jednostek, także pierwsza kolumna ma jedną frakcję, a druga ma pięć frakcji, co nam daje sześć jednostek, z czego pierwsza kolumna ma jedną frakcję, a druga kolumna jest pięć razy większa.
Kiedy kolumny mają wymiary podane w pikselach, procentach lub emach, każda inna kolumna podana w jednostce frakcji podzieli pozostałą przestrzeń. W tym miejscu marchewki tworzą pięćdziesięciopikselową kolumnę po lewej stronie, a chwasty pięćdziesięciopikselową kolumnę po prawej. Przy pomocy Grid Template Columns stwórz te dwie kolumny i użyj F R, by stworzyć trzy kolejne kolumny, które zajmą pozostałą przestrzeń. Także Grid Template Columns i ustawiamy pierwszą kolumnę na pięćdziesiąt pikseli. Następnie mamy trzy kolumny po jednej frakcji i ostatnia kolumna ma również pięćdziesiąt pikseli. Super. Teraz po lewej stronie jest siedemdziesięciopięciopikselowa kolumna chwastów. trzy piąte pozostałej przestrzeni jest zajęte przez marchewki, podczas gdy dwie piąte jest przerośnięte przez chwasty. Użyj Grid Template Columns. Także Grid Template Columns i ustawiamy najpierw siedemdziesiąt pięć pikseli dla pierwszej kolumny. Następnie mamy ustawić trzy piąte, także trzy frakcje i dwie piąte, czyli dwie frakcje. Ok? I otrzymaliśmy takiego grida. Grid Template Rows działa w podobny sposób jak Grid Template Columns. Użyj Grid Template Rows, aby nawodnić ogród, pomijając pięćdziesiąt pikseli od góry. Zauważ, że woda jest ustawiona tak, aby wypełnić tylko piąty rząd. Dlatego będziesz musiał stworzyć łącznie pięć rzędów. Także Grid Template tym razem Rows. Czyli najpierw mamy pięćdziesiąt pikseli od góry, następnie mamy auto, auto, auto i jedną frakcję. I tutaj ustawiliśmy auto z tego względu, że te, ta wartość będzie dopasowana do jej kontentu, natomiast z tego względu, że jest on pusty, to nie będzie tak jakby widoczny. Także tutaj wyświetlana jest tylko ta jedna frakcja w ostatnim wierszu. Grid Template jest skróconą właściwością, która łączy Template Rows i Template Columns, na przykład Grid Template pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent przez dwieście pikseli stworzy siatkę grid z dwoma wierszami, każdy po pięćdziesiąt procent i jedną kolumnę, która jest szeroka na dwieście pikseli. Spróbuj użyć Grid Template, by nawodnić powierzchnię, która zajmuje sześćdziesiąt procent od góry i dwieście pikseli od lewej. Także Grid Template ustawiamy jako sześćdziesiąt procent od góry. Żeby było sto procent, to musimy ustawić drugi wiersz czterdzieści procent i następnie ustawiamy szerokość kolumn na dwieście pikseli oraz na auto dla drugiej. Czyli stworzyliśmy tutaj siatkę z dwoma wierszami. Pierwszy wiersz ma wysokość sześćdziesiąt procent, drugi wiersz ma czterdzieści procent, natomiast pierwsza kolumna ma dwieście pikseli, a druga kolumna ma szerokość ustawioną na auto. I tutaj tak samo mógłbyś na przykład użyć jedna frakcja i to zadziała tak samo. Ok, przechodzimy do ostatniego zadania. Twój ogród wygląda świetnie. Tutaj pozostawiłeś pięćdziesięciopikselową ścieżkę na spodzie swojego ogrodu, a reszcie posadziłeś marchewki. Niestety dwadzieścia procent od lewej twoich marchewek zostało zarośnięte przez chwasty. Użyj C S S Grid ostatni raz, aby uzdrowić swój ogród. Czyli tutaj ustawiamy grid template. Pierwszy wiersz ustawmy jako jedna frakcja, drugi będzie miał pięćdziesiąt pikseli. Następnie pierwsza kolumna dwadzieścia procent, a druga osiemdziesiąt procent. Czyli mamy dwa wiersze. Pierwszy ma jedną frakcję, drugi ma pięćdziesiąt pikseli i dwie kolumny. Pierwsza ma dwadzieścia procent, a druga ma osiemdziesiąt procent szerokości. Super, także wszystko mamy dobrze.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.